Odcinku porobimy, czy zrobimy dokładniej misję poboczną, która była w DLC, czyli tak zwani zaginieni górnicy. W końcu mi się udało ją znaleźć, więc zobaczymy, co nasz zleceniodawca ma do powiedzenia. Więc zapraszam Was do oglądania.
Drzewie tylu obcych na wyspach nie było. Witaj, Wiedźminie.
Przychodzę w sprawie zaginionych górników. Może będę w stanie pomóc. Mów, co się stało.
No, chodzą słuchy, że w górach na północ stąd jest srebro, a nam pieniądz potrzebny, żeby wyszykować drakary na rajdy. Wysłaliśmy paru chłopców, żeby zobaczyli, ile prawdy w plotkach. No i nie wrócili.
Dobra, można ponegocjować?
Trzeba zacząć od poszukiwań.
Ponegocjujmy.
To trwa i winduje koszty.
Byle nie za wysoko.
No dobra. Powiedzmy, jaką damy stawkę ostateczną? Jest 388 do wyboru, czy maksymalnie? Dobra, ostatnio uznałem, że tak ostatnio mi nie wyszło handlowanie, ale może 300, czyli 30 różnicy coś zmieni. Wcześniej chyba udało mi się 10 tylko wynegocjować koron. Ale spróbujmy.
No, parę koron mogę w sumie dorzucić dla dobra naszych chłopców.
No dobra.
Zgoda. Niech będzie tyle.
Srebra w górach może nie być, ale potwory są na pewno. Sprawdzę, czy górnicy ich nie spotkali.
Dzięki, Wiedźminie.
No dobrze. 400 metrów do pokonania.
Ale cudactwo.
No i zobaczymy, cóż takiego misja z DLC nam dodała do gry. Zjadę stąd, czy nie zjadę? Zjadę, a jak?
Jedź, płotka!
No jedź. Przydałby się też szybki znacznik, bo z tego co widzę nie odblokował mi się to, jak tutaj zbierałem wszystkie misje.
Służymy tej, która jest dziewicą matką.
O, jest, w końcu.
Hej, Wiedźminie, mam dla ciebie propozycję.
No, przy tablicy byłem wcześniej. Ogółem zrobiłem taką rundkę po paru miastach, sobie to zebrać zlecenia z tych tablic. No, ale tutaj widocznie mi się nie odblokował szybki znacznik. No, ale już jest. 160 metrów do pokonania, 140. Coś tam dużego było.
Wolnij, płotku.
A nie, to tylko niedźwiedzie.
Z niedźwiedziami się bić nie będziemy, bo szkoda ich.
Obóz górników. Może będą jakieś ślady.
No, zeskakuj. No jak są.
Ludzkie ślady.
Co, prosto na wilki weszli, czy jak?
Rany jakby od tępego narzędzia. Klatka piersiowa zmiażdżona do szczętu. Ktoś tu się czołgał. Ktoś ze złamaną nogą.
Może igni? Na pewno wilki nie są odporne na igni. No chodź.
Tych drzew nie złamał wiatr. Tylko coś, coś dużego.
No się zapowiada ciekawie. A cóż to będzie to coś dużego? A cóż to jest? No badaj, badaj.
Pokruszone kości. Ludzkie. Wygląda na to, że to troll skalny.
Kurczę, nic nie widać.
Człek, łup, łup.
Łup, łup. Sobie w razie co kłen wezmę.
Chcę porozmawiać.
A strasznie ciemno. Jaki on mocny. Chociaż. Łup, łup.
Czekaj, chcę porozmawiać.
Rozmawiać? Dobra. Ale ty spokój, bo jak nie, ja ty łup jak tamtych.
Właśnie. Czemu ty ich łup?
Weszli w dom. Ja mówię, człeki won, a oni łop, łop w moje kamienie. To i ja łop.
To ci nie ujdzie na sucho.
To ci nie ujdzie na sucho.
Muszę się zakraść od pleców. Bo tam ich jest najlepiej właśnie bić, bo nie mają tam obrony aż tak dużej. No. Cholera. Akurat rychło w czas. Mam coś, mam kurczaka. W razie czego poczekam na kłę.
3 i już go nie ma. No, coś mogę zebrać? Czy nie mogę? Miecz chowaj. Chyba nic nie mogę, nie mogę, mogę. Co tu jest? Silna potwora, kiełs potwora, skóra trolla, mutagen, Caroline. Broń jakaś, zobaczymy zaraz jaka i trofeum z trolla. No, trofeum trzeba zdobyć. Dobra, i cóż tam ten łup łup miał za miecz? Caroline. Broń stalowa. Unikat 218-266. 87 żywotności, różne dodatki. No przyzwoita, ale jednak pozostanę przy swojej. Cóż tu jest? Gdzie jest tego trofeum z trolla? No, przełącz się. Doświadczenie za cios kończący, potwory. No dobra. Coś tu może jeszcze będzie? Nie, nic nie widać. Chyba że tutaj. Nic nie widać, nic nie widać. Chyba że tutaj. Nie, to jakieś będą pierdoły. O, jest skrzyneczka jakaś. Len, czarny proszek, schemat buty kawalerzysty, spodnie myśliwskie i wareny. No dobra. Wygląda na to, że z tą misją to by było na tyle. A szkoda, spodziewałem się czegoś bardziej wymagającego. Gdzie jesteś, koniu? Tu jesteś, koniu. Więc wracamy po nagrodę. I cały czas szukam, kurczę, misji, aż się przejadę. Znaczy mam znacznik, w sensie to sobie popodróżuję. No, więc gdzie to było? Tutaj. No, ale tak ogółem poszukuję jeszcze cały czas tego łajna biesa. Z racji tego, że chcę zdobyć to łajno, żeby móc zrobić przynętę na czarta. Jak mi się to uda, będę strasznie zadowolony. To sobie wtedy czarta jeszcze przywołamy. Jestem ciekaw, czym jest ten czart, ponieważ sama nazwa brzmi dosyć ciekawie. I mam nadzieję, że to będzie kolejny z interesujących potworów w Wiedźminie 3, którego jeszcze nie widzieliśmy.
A tu jesteś.
Drzewie tylu obcych na wyspach nie było. Witaj, Wiedźminie.
Znalazłem górników. Weszli do jaskini trola i zastali go w domu.
Nikt.
Nikt, ale i troll nie będzie sprawiał kłopotu.
Marna to pociecha.
Mimo to nagroda się należy.
Masz i szerokiej drogi.
No cóż, no życie stary, nic nie poradzisz.
Byłeś wtedy na zamku, jak niedźwiedzie łapią
300 koron. No dobrze, to jeszcze jedną misję może zrobimy w takim razie. Upiór, powiedzmy tą na ten wyższy poziom. Albo nie, zlecenie smok. No dobra. Czymże będzie ten smok?
Nigdy nie zapomnę, co dla nas zrobiłeś.
Gdzie jest ta szybka podróż? No, skacz, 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 udało się. Ale cwaniak daleko skacze. Gdzie to trzeba się udać? Zlecenie smok to jest we wsi Frisdal. Frisdal, jakkolwiek to się mówi. No i tak będę teraz robił właśnie takie odcinki po dwie, trzy może misje poboczne. No to będzie się w sumie fajnie oglądało. Tak, no, jakby to powiedzieć, szybko, sprawnie. I zawsze będzie można sobie wybrać, który się odcinek chce obejrzeć.
O, Wiedźmin! Przychodzicie w sprawie smoka, co?
No, który chce się obejrzeć i po tytułach można znaleźć, który będzie nas najbardziej interesował. No dobra, kontynuujemy.
Powiedz coś o tym smoku, jak wygląda na przykład.
A wy nie wiecie? To co z was za zabójca potworów? No, łuski ma, skrzydła, pazury, smok jak smok. Nie ma co tu gadać, tylko ubić go trzeba, zanim będzie więcej trupów.
Nagroda.
Porozmawiajmy o nagrodzie, bo tyle co dajesz za smoka, biorę zwykle za Nekkera.
337. Powiedzmy na te 310.
Sporo. No, ale smok to nie byle co, niech będzie. Zgadzam się.
No dobra.
Wiedźmini nie mają w zwyczaju zabijać smoków, ale przyjrzę się tej sprawie. Mówiłeś coś o ofiarach, zgadza się?
Dwóch braci, Askel i Nilas, poszli na polowanie i sami skończyli jako zwierzyna. Takie mieli paskudne rany, że nawet mnie się słabo zrobiło, jak ich przynieśli, a nie jedno widziałem. Byłem na 32 wyprawach, od Powis po góry.
To na pewno bardzo ciekawe, ale w tej chwili bardziej interesują mnie te rany.
Mógłby się opisać?
A sami sobie obejrzyjcie. Rodzina dopiero szykuje chłopakom pochówek. Leżą jeszcze w domu na północnym skraju wioski. Tylko obchodźcie się z ciałami z szacunkiem, jak tradycja nakazuje.
No dobrze, więc idziemy zobaczyć, cóż to za rany mają w tym budynku.
O, proszę, kolejny przyszedł obejrzeć ofiary smoka. Może powinnam zacząć pobierać opłaty?
Może, ale ja bym nie zapłacił. Widuję dość trupów przy pracy. Jestem Wiedźminem. Przyszedłem tu, bo wziąłem zlecenie na tego waszego smoka.
Wybaczcie, nie wiedziałam. Jak mogę wam pomóc?
Chcę obejrzeć rany. Pewnie będą dwie opcje wyboru, ale pierw obejrzyjmy rany.
Wiem, że to nie jest dla ciebie łatwe, ale muszę obejrzeć ich rany.
Przynajmniej spytałeś mnie o zgodę. Nie to, co inni. Jeśli to ma ci pomóc w ubiciu bestii... Dobrze, niech będzie.
Gdzie znaleziono ciała?
Na polanie za rzeką. Chłopcy lubili to miejsce od dziecka. Chodzili tam łapać zające.
To wszystko. Dziękuję za pomoc i obiecuję, że ich pomszczę.
No dobrze, obejrzyjmy ciała ofiar.
Ślady pazurów, zębów, ale nie ma obrażeń od ognia. Ciekawe.
Dobra, no to by było na tyle z przeszukiwania ciał. A więc ile? Daleko nie ma, więc można się przebiec.
Nieprzespana nocka, co?
Coś tu jest.
Jakiś mizerny ten smok. Nawet krowy z pola nie uniósł, tylko poszarpał i zostawił. Ślady krowiej krwi. Może poprowadzą mnie do leża.
No gdzie jest ta krew? No dobra, jest, tylko jest znak. I czy to będzie smok, czy to będzie coś innego? No, oglądaj. Oglądaj. No uda ci się. Wierzę w ciebie. No.
Pogruchotane kości. Spadł z wysoka. Gniazdo. Widłogona zdaje się, ale puste. Nie ma na co czekać, muszę wykombinować jakąś przynętę.
No dobrze, porozmawiaj ze starszym Fyresdal o przynęcie.
Tak się okazało, nie jest to żaden smok, niestety, a szkoda. A jest to zwykły widłogon. Ale widłogona też będzie fajnie zabić. Ale sobie poczekam do tego do rana. Bo tak po co po nocy latać? Godzina 8. Powinno być jasno, jest jasno. Kontynuujemy.
No to pomożecie ze smokiem czy nie?
Znalazłem gniazdo waszego smoka, ale żeby go ubić, potrzebuję przynęty. Owcy na przykład.
A, rozumiem. Siarką ją wypchacie, co?
Kolejny szewczyk się znalazł. Nie, obędzie się bez siarki. Po prostu owca, bez dodatków.
Dobrze, dam wam taką jedną. Trochę parchata, ale się nada. Wiecie, co trzeba zrobić, żeby owca szła gdzie chcecie? Musicie ją zaganiać jak pies pasterski. Jak wy z lewej, to ona na prawo, a jak z prawej, to...
Ona na lewo. Skoro pies to rozgryzł, to i ja sobie poradzę.
No, więc trzeba będzie owce tego pognać.
Jak się woła owce? Taś, taś, cip, cip. Ej, baranie! Chodź, idziemy polować na widłogona.
Hej, baranie.
I owca! Ruchy, ruchy, owca!
<laughs> Nie no, Jezu, i teraz będziemy kurczę z owcą latać. No gdzie mi tu uciekasz? Jezu, nie, no to będzie rzeźba z tą owcą. No idź, taś, taś. Taś, taś. Kurwa. Jak spierdala. Ale powoli, powoli do celu. O, rusz tą dupę. Już niedaleko. No, taś, taś. Ej, baranie.
Wreszcie.
Gdzie? Smok. O Jezu, smok. No dawaj ten ogon.
O, ale mi dziabnął. No dobra, trofeum, weź trofeum.
No, owca, idź pobrykać. Zasłużyłaś sobie.
<laughs> B. Gdzie jest to trofeum? A tutaj. Mysi chwost, surowe mięso, smocze łuski, skóra z widłogona. Tancerz. Uuu, cóż to będzie tancerz? Więc bierzemy trofeum ze smoka i idziemy oddać prosto do wioski. A jeszcze sprawdzić, co to jest ten tancerz. Czym jest tancerz? To jest tancerz, tak. 205, 251, broń stalowa. Ale niespecjalne dodatki, 3 gniazda. No, czyli tak teraz standardowo jak na ten level. Jeszcze jak poziom. A, dopiero połowa. Żeby dostać złote trofeum na tego na PS-ie trzeba wbić 35 poziom.
Jakby mnie coś rozrywało od środka.
No, siemasz.
No to pomożecie ze smokiem czy nie?
Rozwiązałem wasz problem.
I co, tyle? Opowiedzcie coś więcej. Smok ział ogniem? Jadem strzykał?
Tak. I złote łuski miał, a dym mu buchał z pyska niby z komina.
Wszystko jak w pieśniach skaldów. Zasłużyliście na swoją nagrodę.
I rękę księżniczki, ale zadowolę się pieniędzmi.
Jest potwór, przychodzi wiedźmin i nie ma potwora.
No. No, jest potwór, przychodzi wiedźmin, nie ma potwora. Dobra, w tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli się podobało, zostaw lajka, skomentuj, zasubskrybuj i do zobaczenia w następnych misjach pobocznych z Wiedźmina 3 Dziki Gon. Trzymajcie się, na razie.